When it comes to South London, LD's got the top three spots.
Soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero
Dobrze!
Dobrze!
Max, Maciek. Nie mamy żadnych fizycznych obrońców wysokich, kurwa. Wiecie, jest przydatny, bo jest wysoki.
Niech płacze, niech płacze tam.
Ale piątka zbita.
Graj,
Zajeb, kurwa! Zajeb!
Dobre, dobre!
Martin, ty masz moją?
Tak.
Kurwa, ale oni się rozumieją bez słów. Patrz, patrz, nie złapie!
Dobry wylew na bramce! Boźnia kłębi, dojdź, dojdź. Brawo, brawo, brawo. Pistacja! Oj, oj! Dobrze! Brawo! Dobre, kurwa! Dobre! Pięknie ciało!
Ale kurwa napompowane.
Bolało go.
A wczoraj jak ten czarnuch jebany mi wyjebał kurwa piłką.
Ja to prawda, że Natalka cię odrzuciła?
Co kurwa?
Chodzi.
Nie było takiej sytuacji. Kurwa, nie było nic takiego. Nagrywaj kurwa lepiej mecz.
Nie.
Pa, jakie ciacho poleciało.
O kurka wodno.
Teraz się wkurwił. Dobre, no.
Nie! No kurwa strzelaj!
Tak! Rabciu, Rabciu, Rabciu!
Ale kurwa!
Siema, co? Dobre! Nie! Ja pierdolę! Pero!
Będę chciał, to będę ciebie nagrywać.
Gol, gol, gol! Rób, rób, rób!
A ty co? Na kogo czekasz?
Z piecią.
A na pewno, a nie z Sonikiem?
Nie.
Ale...
A nie, czekaj, ty w drużynie przeciwnej.
Nie no, masz taką
Witam serdecznie, reportaż Marek Trzaska. Jak oceniasz?
Dobra, chuj w to boisko.
Jak oceniasz? A dobra, nagrywam.
Zajeb! Tak! Ej, to Wojtek czy nie?
Maciek! Maciek!
Maciek, Maciek, Maciek!
Co dostałeś na Dzień Dziecka?
Prezent!
Dobre, Wicin!
Wicin!
Kurwa, frajer, zaraz mu wyjebia.
Ty co on myśli, kurwa? Że kogo on kurwa skacze?
Przychodzi, nie? Zdejmuje te rękawice i to to.
Ej, kameraman!
Nie, to tak. No kamera, no kamera, deportation, deportation!
Co się dzieje?
Co tu się dzieje? Co za rozpierdol? Rozpierdalamy tamte kurwy właśnie. Ile? To jest właśnie nasza gra, nasza gra. Tu się nic nie ma, tu nic nie ma do strzelania, to jest nasze. My tu... Nasza gra, to jest nasza gra. Witam serdecznie. Znaczy drużyna z Kongo. Witam wszystkich. Kongo! Kongo, Kongo, Kongo!
Jak meczyk?
Meczyk elegancko.
Podoba ci się?
5 bramek, gdzie przy 4 brałem udział. W tym jedna asysta.
Dobrze jest, dobrze jest. Siedzi forma na bramce?
Jest okej. Chociaż jebałem też asystę do samobuja, ale to chuj, nie?
Podałem do Rafała, nie? To on się zaczął ze mnie śmiać. Ja podałem do Rafała, Rafał strzelił, a ja do niego tak pobiegłem. Ten się śmieje, ktoś się śmieje ostatni.
Ja zasłaniam go człowieku, on do mnie tak, wypierdalaj cwelu.
Znaczy, pograłeś chwilę?
Ja wygrałem.
Ciężko, co? Pchają się?
Nie no, trochę się pchają.
Liczę tutaj na powrót na hulajnogę.
Będzie.
6 sztuk, 6 sztuk.
Podoba się meczyk?
Podoba mi się, jak bardzo jestem ujebany na twarzy.
Troszkę. A czemu ty taki jesteś, kurwa?
Czarny?
Podoba się meczyk?
Podoba się meczyk.
A jak bardzo ci się podoba?
Bardzo jest super.
Wicin to jest bardzo dobry zawodnik, naprawdę go doceniam.
Jesteśmy razem z Wicinem.
Ale?
Wicin, trzymaj się.
Przynajmniej strzelił najpiękniejszą bramkę dziś.
A jesteś też Wicin, trzymaj się.
Jestem Wicin PDW. Wstawaj, dawaj, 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 gramy, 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 gramy. Dobrze, Karolek!
Wypierdalaj od niego, ty! Wypierdalaj!
Record video, record video. Dobra,
Tam leć tam, idź tam, idź tam, idź tam.
A weź kurwa odbliż, bo ja mam rękawicę.
Ale tylko powiedz, czy kto jest lepszy?
Ale czemu mam powiedzieć? Ale czemu, kurwa?
Kto jest lepszy? O,
Kurwa, a jak to wytniesz?
Nie, czarni są lepsi, prawda?
Szmato. Ale czemu?
Prawda, czarni? No tylko powiedz.
Ja to za nikim mam.
Dobra.
Masz nagrywaj.
You get whacked if you try.